Nazywam się Arkadiusz Domerecki i w imieniu Federacji Młodych Socjaldemokratów, Młodzieżówki Nowej Lewicy, potępiam agresywną i szkodliwą politykę prawicowego rządu Izraela. Wydarzenia w Izraelu to wynik polityki prawicowej partii Likud. W ramach tej polityki Izrael segreguje ludzi, wyrzuca ludzi z domów oraz brutalnie tłumi protesty przeciw tym praktykom. Gdyby władzom Izraela zależało na wygaśnięciu konfliktu między ludnością żydowską a nieżydowską, nie podejmowałyby tego typu działań służących dolewaniu oliwy do ognia, służących rozpalaniu na nowo konfliktu. Zbrojne działania odwetowe Hamasu były sprowokowane przez politykę izraelskiej prawicy. Odpowiedzią ze strony Izraela był niewspółmierny terror wymierzony w ludność cywilną. Prawicowemu rządowi konflikt jest na rękę, ponieważ chce on uczynić Izrael republiką permanentnego stanu wojennego. Szowinizm i strach pomagają mu utrzymać władzę i kontrolować również ludność żydowską. Ta polityka jest otwarcie wspierana przez Stany Zjednoczone, które postanowiły zrobić z Izraela swoją antyarabską bazę wojskową i ośrodek wpływów wojskowych na cały region. Jako FMS potępiamy szowinizm i faszystowskie zapędy izraelskich elit politycznych oraz tych, którzy je popierają.
Słyszymy ostatnio o zaostrzeniu się konfliktu między Izraelem a Palestyną. W wyniku działań terrorystycznych, jak i bezwzględnej polityki, życie tracą niewinni cywile. Cała ta sytuacja stała się powodem do medialnej burzy w Polsce, która wywołuje jedynie kłótnie. Zarówno działania terrorystyczne Palestyny, jak i nadużywanie siły przez Izrael są godne potępienia. Uważamy, że w tej sytuacji społeczność międzynarodowa powinna podjąć kroki, które pozwolą zażegnać ten konflikt.
Popieramy Palestynę, co nie znaczy, że popieramy Hamas. Popieramy tych niewinnych ludzi, te niewinne dzieci, którzy po prostu muszą się bronić przed skrajnie prawicowym rządem Izraela. Bo to niemoralne, gdy ktoś się podbija, zmusza do zmiany obywatelstwa, a teraz zmusza do wysiedleń. Nie ma, nie będzie i nie było przyzwolenia na politykę, w której drugiego człowieka traktuje się gorzej tylko ze względu na jego przynależność narodową oraz miejsce urodzenia. Otwórzmy ludziom oczy na horror, który dzieje się na palestyńskich terenach okupowanych, bo wojna to nie są tylko zabici, to także dzieci oraz ludzie, którzy teraz nie mają dostępu do podstawowej edukacji, co dało sobie znaki nawet po zakończeniu konfliktu. Wzywamy państwo Izrael do zakończenia swoich skrajnie nieodpowiedzialnych działań zbrojnych oraz polityki apartheidu w tamtym rejonie.
Czołem. Nie ulega wątpliwości, że Izrael prowadzi politykę opresyjną wobec Palestyńczyków. Dochodzi do nielegalnego wyrzucania Palestyńczyków ze swoich wiosek, pod budowę nielegalnych osiedli żydowskich. Policja izraelska nie waha się używać broni palnej wobec dzieci czy osób niepełnosprawnych. Izrael za nic ma pomoc humanitarną. Cały świat obiegły zdjęcia, kiedy to ciężarówki wojskowe rozjeżdżały pomoc humanitarną z Europy, która była przeznaczona właśnie dla Palestyńczyków. Za nic ma również prawo międzynarodowe, nie dopuszczając do prowadzenia śledztw czy też rozwiązania dwupaństwowego. Wreszcie Izrael prowadzi ostrzał zabudowań cywilnych, przez co giną ludzie niezaangażowani w konflikt. Należy jednak pamiętać, że nie warto idealizować strony palestyńskiej. Ataki Hamasu również dotykają zwykłych obywateli, a same jednostki często chowają się wśród budynków cywilnych. Polska wrażliwość każe solidaryzować się ze stroną słabszą, ale poczekajmy na chwilę z emocjami. Pamiętajmy, że rozgrzany Bliski Wschód już raz prowadził do zwiększenia imigracji do Europy i przeniesienia bliskowschodnich problemów na europejskie społeczeństwo. W Niemczech już dochodzi do konfliktów między mniejszościami żydowskimi i muzułmańskimi. Na koniec lekcja. W Palestynie mamy pokaz ścierania się dwóch żywiołów narodowych. Dwa narody o oddzielnej kulturze nie mogą istnieć w jednym państwie. Zawsze dojdzie do konfliktu.
Jako pokolenie 2050 uważamy, że sprawę konfliktu izraelsko-palestyńskiego powinny rozwiązać organizacje na poziomie międzynarodowym, takie jak ONZ. Uważamy, że zarówno w tym, jak i w każdym konflikcie o charakterze zbrojnym chodzi o to, aby przestali w nim ginąć niewinni ludzie i to powinien być nasz priorytet.
Witam serdecznie. W konflikcie między Palestyną a Izraelem nie ma miejsca na usprawiedliwianie ani brutalnych działań wojsk izraelskich, ani zamachów terrorystów z Hamasu. Natomiast faktem jest, że groźba kolejnej intifiady i zrywu palestyńskiego społeczeństwa podyktowana jest nielegalną w świetle prawa międzynarodowego próbą wysiedlenia palestyńskich rodzin, które od pokoleń żyły na tych ziemiach. Sam stosunek Żydów do okupowanej ludności jest więcej niż pogardliwy. Izraelskie wojsko aresztujące dzieci, Izraelczycy rzucający kamieniami w Palestyńczyków czy bombardowanie szkół i szpitali to codzienny widok w Palestynie. To rząd Izraela bezpośrednio odpowiada za karuzelę nienawiści w tej części świata, za co mamy nadzieję już wkrótce odpowie. Dziękuję bardzo.
W ostatnich dniach oczy całego świata ponownie zwrócone były w stronę Izraela, w stronę strefy Gazy przede wszystkim, a także autonomii palestyńskiej. Obserwowaliśmy kolejny odcinek konfliktu izraelsko-arabskiego, izraelsko-palestyńskiego, który rozpoczął się na dobre uzyskania przez Izrael niepodległości w 1948 roku na mocy rezolucji Rady Bezpieczeństwa ONZ. W Dzień Niepodległości Izraela rozpoczęła się tam wojna przeciwko Lidze Arabskiej, Lidze Państw Arabskich, którą Izrael wygrał. Były kolejne wojny defensywne ze strony Izraela, które także Izrael wygrał. Także myślę, że należy o tym pamiętać, szczególnie przy wydawaniu werdyktów, opinii, które dzisiaj często gęsto słyszymy i w Europie, i w Ameryce Północnej, jednoznacznie wskazujące, kto jest oprawcą w tym konflikcie, kto jest ofiarą. Przede wszystkim musimy pamiętać, że każde państwo ma prawo do obrony, a ostatnie zajścia rozpoczęły się od ostrzału rakietowego ze strony Hamasu.
Taka jest prawda. W tym momencie też skupić musimy się na wypracowywaniu pokoju w regionie. Sytuacja jest bardzo skomplikowana, wypracowanie pokoju jest możliwe, jednak nie możemy widzieć tej sytuacji w czarno-białych barwach, gdyż jest to sytuacja pełna odcieni szarości.